Dzień dobry, nazywam się Marek Dąbrowski. Pragnę przeczytać Wam wiersz swojego autorstwa. A wiersz ten dedykuję Wam, uczniom Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie. Wiersz ma tytuł Kapu Kap. Z kranu leci kapu kap. Przyjdź tu i tę kroplę złap. Kapu kap i kapu kap. Zbrakło nam już suchych szmat. Woda zawsze znajdzie drogę. Kapu kap na rękę, nogę. Już nie mogę tego słuchać. Plum plum od ucha do ucha. Kapu kap mi drąży myśli. Pewnie nocą mi się przyśni. Czy zakręcić można kran? Długo trwać będzie ten stan? Kapu kap i kapu kap. Wnieść ktoś musi mi tu trap, abym mógł przejść nogą suchą. Wznosi się ten odgłos głucho. Kapu kap męczy i dudni, jak echo z głębokiej studni. Kapu kap i kapu kap. Mamo, przyjdź i krople złap. Mama wnet się pojawiła i ten kran w mig zakręciła. Wiersz ma tytuł Wymyj ręce. Dzieci wszystkie bez wyjątku. Od soboty aż do piątku. Piątek, piątek i niedziela. Jedno zdanie poniewiera. Wymyj ręce przed jedzeniem. Denerwują się szalenie, że ktoś przerwał im zabawę, by narzucić im tę sprawę. Pierwsze mydło to ich wzdryga. Kręci się i z rączek śmiga. Gdy do oka trafi, piecze. Mistrzem jest z rączek ucieczek. Drugie woda. Ta to znacie. Nieostrożni mokro macie. Tak niechcący bez przyczyny moczy chłopców i dziewczyny. Trzecie ręcznik. Boli głowa. Trudno dobrać dobre słowa. Choć jest miękki, czysty, schludny, staje się po rączkach brudny. A dorośli winą dzieci. Nic nie idąc im naprzeciw. Znów się zaczyna mowa. Umyj ręce, już, od nowa. A wiersz ma tytuł Znikający tata.
Zazdrość wciąż u wszystkich wzbudza. Tata mój się znów odchudza. Mama przez to nie bez przeszkód chrupie ciastka, lecz po zmierzchu. Tata śpi, a mama wtedy mówi, że nie mamy biedy. Przy lodówce, po kryjomu, szepce, komu lody, komu? Ciocię zazdrość także dusi. Czy tak mało jeść on musi? To zwyczajnie niedorzeczne i na pewno niebezpieczne. Znika tata wam, dzieciaczki. Już za luźne są dla laczki. Ależ ciociu, czy szalejesz? Stopa przecież nie maleje. Wszyscy chórem mówią, ach! Chudnie w oczach, że aż strach. Tata słucha i wciąż pości. W myślach mu zaś pizza gości. Dziękuję bardzo.